To jest przezabawne. Ale fajnie. No to ja rozumiem. Dobra, dziewczyny, zaczynamy? Dawaj, Teni. Kocham gumę, zrobię z niej balona. Patrzcie, patrzcie, zaraz będzie. Muszę się bardziej postarać. I jeszcze trochę, prawie.
What?
Dlaczego ja? Przepraszam. No dalej. Aj! O nie, moja brew! Muszę ją przywrócić na miejsce. Uff, udało się. Przestańcie się śmiać, zjadajcie swoje gumy. I bez niespodzianek. Hop, i po opakowaniach. Pierwsza. I druga. I trzecia. I ostatnia. Patrzcie i uczcie się. Eni, patrz. Bum! Oj, co się stało? Mam brodę? A, to guma. Na ziemię nie spadła, więc można ją zjeść. Pyszności. Co za ohyda. Jesteś obrzydliwa, Nancy. Dobra, teraz moja kolej. Nie potrzebuję tych opakowań, zdmuchnę je.
Yes!
Dobra. Teraz przejdźmy do gumy. Tak się to robi. Świetnie, teraz zawiążę sznurek. Patrzcie i zazdrośćcie, dziewczyny. Nikt tak nie umie. Ten balon przywiążę do krzesła. I nadmucham jeszcze jeden, i jeszcze jeden, i jeszcze. Już prawie skończyłam. Ojej, mam tyle balonów. Ciao, dziewczyny. Do zobaczenia. Pa! Co za widok. Ekstra. Mmm, jaki pączek. Ty masz tylko jednego, a ja mam całą górę. Ojej. To wszystko dla mnie? Cudownie. Dobra, moja porcja też nie jest całkiem zła. No to zaczynam pierwsza. Rozciągnę tę przyjemność. Sztućce, no i oczywiście serwetka. Biorę mały kawałek do degustacji. Mmm, wspaniały smak. Zacny posiłek. Moje wyrazy uznania dla piekarza. Postarał się. Teraz ty. No to uważajcie, pączki, nadchodzi Britney. Mniam, mniam. To jest naprawdę dobre. Chcę więcej. Wezmę dwa naraz.
Zjem to jeszcze w ten sposób. A może zrobię kanapkę? Pączek z pączkiem. Fajnie. Oj, jestem już wykończona. Teraz ty, Emma. Jak mam je zjeść? Może tak, a może tak? Wiem. Zbuduję z nich wieżę tak wysoką, jak tylko mogę. I jeszcze wyższą. To będzie najwyższa wieża z pączków. Potrzebuję drabiny. Okej, kontynuuję. Proszę bardzo, ostatni pączek. Jak wam się podoba? Wyszła naprawdę wysoka wieża. A teraz mogę jeść. Um? Jakie pyszne. Ojej, wieża zaraz runie. Uważajcie! Aj! Ojej. Niezła jazda. Nie ma w tym nic śmiesznego. Ale pączki są naprawdę dobre. Dzięki, to był niezły ubaw. Po co mi jedno jajko? A mnie dziesięć. A mnie cała góra jajek. Britney, ty pierwsza. Nie, niech Nancy zaczyna. No dobra, będę musiała cię zjeść. No to zaczynam. Nie chcę tego połykać. Co za ohyda. Fuj, nie wierzę, że to zrobiłam. Chce mi wyskoczyć z buzi, ale zatrzymałam je w sobie. Uważajcie, karateka Britney, zaraz wam pokażę, na co ją stać. A ja! Jeden cios i kolejny, i jeszcze jeden. I po wszystkim fajnie, co? Wow, brawo! Uff, czas wypić te jajka. Bądź silna, Britney. To paskudne, ale prawie skończyłam. Ostatnie.
Oh.
Och, aż mnie trzęsie. Teraz ty, Eni. Za co taka kara? Chwileczkę. A co jeśli... Nie! O nie! Tylko nie na mnie! Pomocy! Nic nie widzę! Jestem cała w jajkach! To boli! Zatrzymajcie to!
Hmm.
Kurczę, muszę wytrzeć oczy. Czemu tak mało?
Oh.
O tak, to moje ulubione chipsy. Co? Wow! Nigdy nie widziałam tylu chipsów. Co za szczęście! W przeciwieństwie do Nancy. Mam pomysł! Doktor Nancy wkracza do akcji. Czas na zbadanie naszej próbki. Okej. Wygląda na zwykły chips. Degustacja wydaje się konieczna.
Próbka zjedzona. Britney, twoja kolej. Hurra, czas na chipeski. Co? Nie otwiera się. No dalej. Otwórz się, ty głupia puszko. No w końcu. Spójrzcie, złapię je wszystkie. A? Pyszne. Ajdź, muszę się przespać. Dobra, teraz moja kolej. O tak, uwielbiam Pringles. Żegnaj, puszeczko. Ej, to bolało. Jakie to jest dobre. Nie mogę przestać. Chcę zjeść wszystko. Co tu się dzieje? O tak. Auć, chyba jeszcze troszeczkę poleżę. Dwa smaki jednocześnie. Co za święto. Ej, przestań. Mam pomysł. Teraz niczego się nie boję. Znowu wróciłam. Auć! Na pewno będę miała guza. Jak to boli. Nancy, musimy ją zatrzymać.
Okay.
Chwileczkę. Wow. O nie, tylko nie moje chipsy. Aj! Kurczę. Brawo, przybij piątkę. Tylko jeden żelek? Jakoś mało. Moje ulubione żelki. Super. Tylko zobaczcie, ile ja ich mam. To dopiero. Patrz. Mam oko w buzi. Jesteś taka zabawna. Wiem, wiem. Dobra, zjem mojego żelka. O, pyszniutki.
What?
Szkoda, że tylko jeden.
Okay.
No to w takim razie teraz ja. Patrzcie, żongluję i łapię jej ustami.
Awesome!
Dziękuję, dziękuję. Będę kontynuować. Są takie pyszne. Patrzcie, ile mam oczu. Niam, niam, niam. Co, już się skończyły? Chciałam jeszcze. Ej, ręce precz. Sama poradzę sobie z własnymi żelkami. O tak. Podziel się, proszę. Tak, proszę. Dziewczyny, nawet o tym nie myślcie. Już wszystko zjadłam. Ale to było dobre. Co się dzieje? Aj! Mam nadmiar oczu, pomocy! To za karę. O, jaki fajny sklep. Zajrzyjmy do środka. Na pewno jest tam coś magicznego i interesującego. Pewnie, chodźmy.
Jak tu ekstra i ciekawie. Jakie magiczne rzeczy. Przyjrzę się wszystkiemu. To jakaś księga. Otwórzmy ją. O nie! Co za obrzydliwa ręka! Lepiej ją zamknę. Trzymaj, Ted. Nie chcę tego! Uff. A co to jest? Otworzę. O, co się dzieje? Chyba zasnąłem. O nie, nie otwierajcie tego sejfu! O kurczę, teraz są w odległej galaktyce. Co za pech, moi klienci zniknęli. Gdzie my jesteśmy? Nie wiem, ale są tu jakieś fajne sejfy. Otworzę pierwsza. To na pewno coś ciekawego. O nie, to czerwona cebula. Nie chcę tego jeść. Nie masz wyjścia, to challenge. No dobra, skoro trzeba, to trzeba. Wezmę gryza. Oj, jak okropnie to smakuje. Masz pecha, ale my mamy szczęście. Nie mamy cebuli. Zaraz się rozpłaczę, makijaż mi spłynie. Wyjątkowe paskudztwo. Ted, teraz ty. No dobra, sprawdźmy. Co za radość! Cudownie, to pyszny Twix. Zdejmę opakowanie i zjem go z przyjemnością. Najpierw wezmę jedną pałeczkę. Podziel się ze mną, proszę. Nie ma mowy zjadaj swoją cebulę. Tobie też nie dam, sam to zjem. No dobra, sprawdzę, co ja mam. Jakie wspaniałe urządzenie! Co to za pistolet? Tu jest napisane iks dwa. No całkiem fajnie. Ojej, co to było? Trafiłaś w cebulę. Kurczę, sklonowała się. Jak to możliwe? Dlaczego mi zrobiłaś dwie cebule? O, przepraszam, więcej nie będę tego używać. Patrzcie, mam świetny pomysł. Jedna czekoladka jest fajna. Ale o wiele lepiej jest mieć całą górę czekoladek. Ekstra! Teraz zjem je wszystkie. Uwielbiam Twixy. Są niewiarygodnie pyszne. Zjem całą górę. Ojej, to dopiero magia. Wymyśliłam, co zrobię. Nacisnę teraz przycisk i... Nie, nie rób tego, proszę! Patrzcie, zadziałało. Teraz podzielę się jeszcze bardziej. A tutaj mam dla was dwie cebulki, dziewczyny. Proszę bardzo. No to genialne! Mam to zjeść? Ja też? Oczywiście, jedzcie, dziewczyny. Fajny pomysł. Obrzydliwa cebula, nie zniosę tego dłużej. Nie chcę tego jeść.
Otworzę mój sejf, dobra? Jestem bardzo ciekawa, co tam mam. O, słodkie pianki marshmallows. Tak właśnie, to chciałabym zjeść. Uwielbiam je, jestem taka szczęśliwa. Daj mi trochę, proszę. Chcesz?
No.
Bardzo. Nie ma mowy, zjem całą paczkę sama. Są takie pyszne, takie wspaniałe.
Oh, oh, forget it.
Nie, to nie. Ja też się z tobą nie podzielę. Ciekawe, co dostałem. Napój. O nie, jest bardzo ostry. No dalej, Ted, bądź silny. No dobra, spróbuję. Jaki okropny i ostry. O nie, moje usta płoną. To straszne. Co za masakra. Trzeba coś z tym zrobić. Mam pomysł. Umieszczę te pianki na patykach i sprawię, że będą smaczniejsze. O tak, od razu lepiej. Podpieczone pianki. Uwielbiam je. Mmm, są o wiele smaczniejsze. Potrzebuję dokładki. Fajnie, że mam ogień tuż pod ręką. Ciekawe, co ja mam. Cylinder? Po co mi to? Kurczę, on cały czas płonie, co robić?
Okay.
Może powinnam mu jakoś pomóc. Sprawdzę, co mam w środku cylindra. Nic tam nie ma? Ale mam mokrą rękę, co tam jest? O nie, prawdziwy deszcz, jestem cała mokra. Kurczę. Chociaż chwileczkę. To pomoże mojemu przyjacielowi. Super, co? Udało się. Dzięki, lepiej mi. Ej, a co ze mną? Zostałam bez opiekanych pianek. Ej, pozwólcie, że tym razem ja będę pierwsza. Ojej, pyszny i słodki rożek lodowy. Ale ekstra. Różne smaki. Spróbuję najpierw niebieskiego. Co za uczta.
Oh, man!
Ted jak zwykle już się cały obślinił. Ale ja nie zamierzam tracić czasu. Sprawdzę, co dostałam. Fu, co za ohyda. To karma dla kotów. Obrzydliwe, trzymaj to z daleka. Kurczę, no i co ja mam to zjeść? Przecież to kocie żarcie. Nie dam rady, co za niesprawiedliwość. Fu, nie jadłam nic gorszego.
No!
Już nie chcę, Ted, teraz ty. No dobra, sprawdźmy, co tam jest. Ciekawe. Długopis trzy D? Jest na nim napisane Magic, co oznacza, że jest magiczny. Co by tu narysować tym magicznym długopisem? O, lody! Narysuję rożek taki jak ma Nancy, a nawet lepszy. Widzicie? Jestem Nancy i z nikim nie podzielę się moimi lodami. Spróbuję. O kurczę, to dopiero sztuczka. Moje lody są prawdziwe.
Ekstra! Pożycz mi tego długopisu. Zaraz narysuję słodziutkiego kotka. Czemu kotka? Bo kotek zje kocią karmę z przyjemnością. Wow, ale super, udało mi się. Częstuj się, to wszystko dla ciebie. Dobra robota. Dzięki. Ciekawe, co mamy tym razem. Ej, dziewczyny, czekajcie, teraz ja otwieram. Na bank jest tam coś pysznego. O tak, to żelkowe oczy. I tylko dla mnie. Możecie się odwrócić i nawet nie patrzeć, nie dam nikomu nawet kęsa. Jak mam jeść z tymi pałeczkami? To nie do zrobienia. Dobra, spróbuję. Ostrożnie, ostrożnie. Jeszcze trochę. Prawie. Kurczę, nie udało mi się. Pomogę ci. Jaka ty jesteś piękna. Jestem zakochany. Daj mi te żelki, proszę, nakarm mnie. Mmm, to takie wspaniałe. Z twoich rąk są jeszcze smaczniejsze. O tak, pogłaszcz mnie. Ej, obudź się, co ty wyprawiasz? Właściwie odkryliśmy sekret Teda. Zabieraj swoje pałeczki. Sprawdźmy, co ja mam. O nie! Co? To okropne karaluchy! Zaraz zemdleję. Nancy, wstawaj! Nie pomoże ci to, musisz to zjeść. Ale one są okropne i obrzydliwe. Może chcesz pałeczki? Nie sądzę, żeby mi pomogły. To okropieństwo. Nie mogę uwierzyć, że to robię. Zjadłam karalucha. Nawet nie mogę na to patrzeć. Ble, co za masakra. Penny, otwieraj swój sejf. Dobra, dobra, otwieram. Aj, dokąd lecimy? Moi kochani klienci nawet nic nie kupili. Dlaczego ten sejf się świeci? O, znowu tu jesteśmy. Jak dobrze was widzieć. Wspaniale, że tu jesteście. Dziękuję bardzo. Twój sklep jest uroczy, ale stąd lepiej pójdziemy i nigdy nie wrócimy. Pa, pa, powodzenia. A ja zamknę sejf, żeby nikt inny się tam nie dostał.